Hej, witajcie w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się Plasma Menem. Nie mam zbyt do powiedzenia, gdyż ten boss jest... Nie, bossa jeszcze nie widziałem, tyle powiem. Nie walczyłem z nim. Lecz plansza jest... Sami zobaczcie. Na pewno będę się męczyć na tej planszy. Zobaczcie niedługo. Na początku to jest... Yy, właśnie według mnie o, ten moment. Z- zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. No, strzela się. Dobra. To jest jeszcze nic jak na razie. Niedługo zobaczycie naprawdę, co o co mi chodzi. Bo... Według mnie to jest... Przy, przygięcie naprawdę. Eee, jaki to jest moment, zobaczycie zresztą. Nie mam pojęcia, czego teraz przejdę. Jeśli słyszycie, to raczej... No, przeszedłem to. Za pierwszym, może drugim razem. Aha. Dobra. I tutaj, widzicie ten moment? Jest zły do kwadratu, naprawdę. Wow, dobra, żyję. I takich momentów będzie więcej, uwierzcie. Później będzie jeszcze właśnie ten sam moment, prawie że, tylko że z tym robotem. Wyobraźcie sobie. Jest to... O, ach, jest to złe naprawdę. Fair play. Pff, żaden. Chociaż mam te moje moce. O, jak fajnie wszystko ułożone. A, właśnie jedna rzecz. Gdy i tam, gdy... Yy, wiecie. O, jak to powiedzieć? Mm, nie mam pojęcia. Boże, nie mogę się wysłać. Gdy spadałem i zbawiałem literkę. I hide hat to na pewno wyjdzie. Czekaj, hide hat. Dwa. Hmm. Nie mam pojęcia, co wyjdzie. Wiem, że będą jeszcze dwa miejsca, dwie literki, można powiedzieć. O, dobra, żyję. O, to się zaczyna zabawa. Pamiętam to. No. Pamiętam to dokładnie. Gdyż ponieważ jeszcze ważki, co to jest. Naprawdę nie wiem, dręczyły mnie przez całą tą planszę. No nie przez całą, bo całej nawet nie wszedłem. Hmm.
I też muszę przejść tą planszę. Nie mogę zginąć, muszę zasejwować gdyż... Eee. Gdyż iż ponieważ nie mogę... O, weapon tank. Niepotrzebny. Gdyż ponieważ... Yy, nie mogłem zasejwować od razu po śmierci i... Muszę teraz jakiś save point mieć. Czyli po pokonaniu bossa ogólnie. Nie wiem, ile można mieć jak maksymalnie tanków. Cztery raczej nie, bo to... O, o, zaczyna się, ludzie. Pięć. Dobra, żyję jeszcze. To naprawdę jest zły moment. A tak będzie... A, chwila, ja tutaj na dół sobie pójdę po tego tanka. I tanki się przydadzą na pewno do fortecy doktora Wily'ego. Nie znam tej fortecy totalnie, więc... Chcę być ubezpieczony po prostu. Nie chcę naprawdę ryzykować. Jak na razie mam sześć tanków, to jest całkiem sporo. Ale nadal się martwię naprawdę o tą fortecę. Ja jej totalnie nie znam. Ludzie, mapy to zagrałem, spróbowałem sobie chwilkę, ale fortecy nie znam za nic. Naprawdę. Forteca to będzie dla mnie zupełnie czarna magia. Ja pierwszy raz będę w to grać. Na fortecy to będzie mój przedostatni. To jest tak, przedostatnia plansza mistrza robotów. E, tak, to jest Plasma Man. Hm. Muszę jeszcze załatwić sobie z, od Arctic Mana chyba tak. Nie wiem, czemu zostałem to tak na ostatnią chwilę. Hmm. Zapewne pokażę to w odcinku, w którym będę miał przejść do planszy doktora Willy'ego już. Tak zgaduję tylko. No i tak zrobię. Wow. To było też niebezpieczne trochę. Eee, Zejdźmy sobie na dół. Wow, sporo tego. Eee, hmm. Nie wiem, boss zdaje mi się powinien być prosty, żeby to się zrównoważyło jakoś. Bo plansza sama w sobie jest straszna. No, przed ostatnim ciosem się zablokowałeś. Wstawaj. A, widzisz? Problem też to, że on od razu po, po pojawieniu e, no po prostu natychmiastowo wystrzeliwuje te pociski. To jest naprawdę, uwierzcie mi, irytujące. Wow.
Mm, na szczęście robot nie ma takich mankamentów. No więc można go spokojnie zniszczyć. Właśnie tak osłabili tego robota, że... A, dobra, to już chyba rozumiem. Wow. Uh. Mm. Nie wiem, może spacja będzie w jednej literce? Wow, żyję. Mm. A, ta podłoga znika? Czy... Tylko iluzja? Nie. Chwila. Da się to zrobić na, na spokojnie wręcz. Wow. Troszkę idę tutaj śmie ze śmiecią. Ale dobra, udało się. Mam już... Um, jak mam to jest? Hide. Jeszcze muszę zdobyć A i T. Chwilkę. Eee, mam już załóżmy dotąd zdobyte wszystko. Hide. Tak, to wszystko jest dobrze zrobione. Hide hat po prostu jeszcze będzie, z tego co widzę. Eee, liczyłem sobie po prostu te literki, tak? Eee, a co dostaniemy za to? Nie mam pojęcia. <laughs> Zgaduję, że jakąś dodatkową my... Bo nie, nie wiem właściwie. Może tego Jaszkoila, o który tak prosiłem, bo nie potrafiłem podnieść. O! Zgliczowałem go. <laughs> Ewidentnie go zgliczowałem. Nie! O, dobra. Wow! Tutaj jest bardzo <laughs> miło zrobione. Trzynastka wiem, co prawda psuje to według mnie troszkę, ale... Psuje to gameplay, ale... Podoba mi się tak też. Jest prościej. Chyba że takie coś występuje tylko na easy. Ale nie, no ja mówię, jak na easy, ja nie jestem zbyt dobry. Megamana. Jeśli mam jakąś solucję, no to mogę się bawić w coś takiego. Tam na dole jest... Och, jaki perfidne. Dobrze, że te światło zapalają, gdybym miał ich tak totalnie na ślepo, to... Ja bym podziękował. No, chodź szybko. Dobra. Mm, spokojnie, wszystko jest zrobione. Dobra, plan mamy. Wow, ta plansza była taka prosta. Ostatnio jak ją grałem, to właśnie w tym, w tamtym momencie, o którym mówiłem. Banalnie, nie wiem, co sądzono. Plasma Man. Wow, nie mam pojęcia, co może działać, może to? Spróbujmy. Ale miał przez chwilę nieśmiertelny, więc spróbujemy.
Wow. <laughs> Może... Nie, to na pewno nie jest to. Mm. Losebim. Jak ty mówisz czym strzelać? Przecież mam ammo. Hmm. A nie, dobra. <laughs> Przycisk mi się zblokował, przepraszam was. Wow. Wow, co ja robię właściwie? Uhuhu. Huhu. O! Zglitchowałem grę w taki sposób, że mogłem tego uniknąć. Może Ice. Shoot. Może bez tego, bez tanka to sobie. Wow, udało się, super! Eee, osiągnięcie jakieś w końcu pokonanie bossa bez tanka. <laughs> Tak, i jaką broń otrzymamy? O Boże, rabbit. <laughs> Super jest złożone, bo niedługo właśnie mam Wielkanoc. Hmm, dobra, w końcu mogę zasejwować. Dobra. To co, żegnam się z wami. Cześć!